Witajcie bardzo serdecznie. Na wstępie, jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw lajka pod tym filmem, suba z dzwoneczkiem, będzie mi miło, jeśli, jeśli coś po sobie zostawisz oraz wpadniesz na mojego Discorda, link jest w ankie, link jest w karcie społeczności. No więc tak, chciałbym dzisiaj poruszyć tematykę, czy jestem lojalny. Tak, ale odpowiedź nie jest prosta, ale bardzo złożona. Tak, jestem lojalny wobec swoich przyjaciół, jeżeli rzeczywiście są moimi przyjaciółmi, bo jeżeli mi kładą kłody pod nogi albo co najgorsze nóż, nóż w plecy, albo obgadują za plecami. Ja też nie jestem święty, nie jestem święty. Czasami sobie pogadam ze znajomymi na temat innych znajomych, jeśli ktoś o coś pyta. Fakt, nie jestem święty, ale jeżeli ktoś nas zasłuży na to, to potrafię urwać kontakt z kimś, potrafię wbić mu nóż w plecy, jeżeli ktoś na to zasłuży. Jeśli nie zasłuży, to nie. Mogę być lojalny wobec prawdziwych przyjaciół, a wobec tych, którzy wbijają nóż w plecy? Nie. Jeśli film się podobał, zostaw kciuka w górę. Do zobaczenia.